Dzień dobry. dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dożylnie. Odkąd zauważyłem w T V N-ie, że jedna wypowiadająca się pani doktor została na pasku podpisana jako chirurżka, doszedłem do wniosku, że nie potrafię bezpiecznie pokonywać takich zakrętów leksykalnych i za każdym razem zaliczam dachowanie. Co do zakrętów, ale historycznych, zadziwia mnie to, że po kilkunastu latach obserwowania tych dziwnych panów i pań rządzących naszym krajem, widzę, że nadal nie mają oni niczego do zaproponowania społeczeństwu. Przepraszam, teraz się mówi Polkom i Polakom. Inni się nie liczą, bo są to co najwyżej Ukraińcy, ochrzczeni Żydzi, Niemcy polskojęzyczni i jeden Norweg morderca. Tylko odgrzewają wciąż ten narodowy bigos, czasem tylko zmieniając przyprawy. Dziś trochę więcej soli, bynajmniej nie attyckiej, jutro więcej węgierskiej papryki, pojutrze szczyptę kminku włosko-faszystowskiego, zawsze w sosie na bazie mleka rozcieńczonego wodą święconą z dużą ilością pieprzu. Ostatnie lata nauczyły nas, że pytanie Wojciecha Młynarskiego o to, co by tu jeszcze można spieprzyć, wydaje się nieaktualne. W zasadzie już nic. Do największych osiągnięć nowoczesności Made in Peaceland zaliczono ostatnio budowę elektrowni atomowej i chwalą się nią rządzący, którzy jeszcze do niedawna dające prąd wiatraki, podobnie jak ogniwa fotowoltaiczne, uważali za pomiot diabelski. W dodatku urządzenia nieskuteczne, bo jak mawiał główny technolog Polski Nowogrodzkiej, wiatr raz jest, a raz go nie ma, słońce w nocy nie świeci, a w dzień nie zawsze, w przeciwieństwie do węgla, który jest zawsze w dzień brunatny, w nocy czarny i starczy nam go na dwieście lat, bo jakbyśmy nie chcieli palić węglem, to przyjadą górnicy i napalą nam oponami. Potem Marek Falenta, wykazując dużą umiejętność przewidywania, a może po prostu lepiej się znając na energetyce, większą część swojej energii przerzucił z handlowania długami samorządów i szpitali na spółkę Polskie Składy Węgla. A potem we współpracy z towarzyszami ze wschodu zaczął sprowadzać węgiel i rosyjski, i podobno trafijny z Donbasu. Górnicy jakoś nie palili z tego powodu opon, może ten rosyjski węgiel wrzucano na przodki polskich kopalń. Wykopany już węgiel fedruje się łatwiej. Rządzącej Platformie się to nie podobało i już sięgała po flachcążki, żeby Falencie przykręcić śrubę, ale on przezornie zainwestował w elektroakustykę w restauracji Sowa i Przyjaciele i było po zawodach.
Teraz jest ciekawe, kto będzie wyjadał konfitury z projektu atomowego szokująco nowoczesnego jak na Polskę. W końcu pierwszą elektrownię atomową na świecie zbudowali tak zwani Sowieci w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, czyli niemal wczoraj. Jarosław Kaczyński miał wtedy już pięć lat i na energii znał się jak mało kto. Projekt Księżyc co prawda nie wypalił, ale to były pierwsze w jego życiu koty udające się za płoty. Nic więc dziwnego, że od kilku dni pojawia się w jego ustach zwrot atomizacja energetyki. Dotąd atomizacja oznaczała rozproszenie czy też rozpylenie. O tym, że elektrownie, zwłaszcza atomowe, nie powinny się rozpylać, niektórzy wiedzą, ale nie wszyscy muszą znać się na języku polskim. Nie od dziś zresztą wiemy, że jest to język trudny i niejednoznaczny. Opodal, nieopodal, czerstwy chleb i czerstwy staruszek, obcować w znaczeniu być z kimś blisko. A szalone znaczenie ma i to, jak się mówi i kto mówi. Popularna, żeby nie powiedzieć wulgarna fenomenologia, lansowana szczególnie przez dostojników kościelnych od papieża po wikarego, opiera się na intencjonalności, dla której realne istnienie świata czy jakiegokolwiek obiektu jest kwestią drugorzędną. W efekcie realia tych spraw drugorzędnych mają mniejsze znaczenie. Liczy się intencja. Spróbujcie kiedyś przeanalizować jakiekolwiek przemówienie hierarchy czy tak zwaną homilię. Oczywiście pierwszym założeniem jest podniosłość, wsparta swojego rodzaju archaizacją. Powiedzieć o Matce Chrystusa Maria to niemal jak wygłosić herezję. Trzeba mówić Maryja. Zauważcie różnicę między słowem człowiek a określeniem osoba ludzka. Ta ostatnia składnia, nadmiarowo wręcz używana w Kościele, trąci lekko genderyzmem, bo niejako ma niedookreśloną płeć. Tak samo zresztą jak mundurowi reprezentanci Kościoła. Powiedzenie do księdza proszę pana, tak samo choć w mniejszym stopniu proszę pani do zakonnicy, traktowane jest niemal jak obrażanie uczuć religijnych albo akt apostazji, czy też pomylenie wycięcia migdałków z obrzezaniem. Wnioskować z tego należy, że ksiądz, zakonnica to istota bezpłciowa albo z płcią trzecią. Że to nieprawda, może zaświadczyć wielu ministrantów i uczniów z młodszych klas, tudzież seminarzystów. Nie damy sobie zamydlić oczu noszonymi przez księży sukienkami czy przez zakonnice hidżabami. Inna rzecz, że genderowe problemy z płcią ma już sama leksyka polska. Słowo koń jest rodzaju męskiego, ale słowem tym określamy i ogiera, i klacz, i źrebię. Człowiek także jest trójpłciowy, bo oznacza i mężczyznę, i kobietę, i dziecko, a nawet zygotę i kajegodę.
Z bełkotu uszlachconego wywodzi się także słowo prawda, które, co prawda, zdemistyfikował kiedyś profesor Józef Tischner, wymieniając trzy powszechnie znane gatunki prawdy, ale od czasów pewnego prokuratora Judei sprzed dwóch tysięcy lat zastanawiamy się, cóż to jest owa prawda. Kościół, a za nim czerpiący z jego nowomowy podniosłe androny politycy, nawołują ludzi do stanięcia w prawdzie, co zazwyczaj oznacza tylko tyle, że mamy poprzeć ich opinię. Prawda zawsze jest nasza, a ich jest kłamstwo. A stanąć można w słońcu albo w błocie. Czasem słyszy się, że polityk albo i dziennikarz w swej wypowiedzi opiera się o opinię ekspertów. No, politycy rzadziej. Można się oprzeć o płot, jeśli jest w pobliżu, ale wypowiadając się, opierajmy się raczej na opiniach. No, rzecz jasna, można też opierać się, ten zwrot nie powinien mieć nic wspólnego z praniem, owym bzdurom, i nie dać sobie wcisnąć w gębę głupot językowych. Słowa nie mają większego znaczenia. Większość z nich można zastąpić jakimikolwiek innymi, a o znaczeniu, jeśli jest jakiekolwiek, będzie decydował kontekst i intonacja. Nie mniej ważne są składnia i szyk zdania. Weźmy przymiotnik narodowy. Zupełnie inne znaczenie ma to słowo, jeśli postawione zostanie po określanym przez nie rzeczowniku, niż przed. Drużyna narodowa to grupa ludzi, którym się płaci za to, żeby w naszym imieniu biegali po boisku i wygrywali z innymi drużynami, pozwalając nam otrzeć łzę wzruszenia przy graniu naszego hymnu narodowego na stadionie narodowym. A narodowa drużyna to polski Sejm, a i to nie cały, bo wyłącznie te jego elementy, które mówią o sobie głośniej niż inne, że są patriotyczne. No, to znaczy dostały odpowiedni stempel od prezesa partii rządzącej i Narodowego Radia Maryja. Narodowy Instytut to nie to samo, co Instytut Narodowy. W ostatnich czasach zresztą słowo narodowy zastąpiło niemal całkowicie słowo polski, co jest o tyle słuszne, że Polakiem może być nawet Chińczyk, a narodowcem tylko ci, których zadekretują wicepremier Gliński i Robert Bąkiewicz. Polak może sobie pojechać do Niemiec i być tam przedstawicielem mniejszości narodowej, ale członek, z przeproszeniem, narodu polskiego będzie Niemcy traktował jak odwiecznego wroga, który pokonał nas pod Grunwaldem i Berlinem u boku Armii Radzieckiej, skutkiem czego pracujemy u niego niewolniczo przy wyrębie szparagów, czym dajemy sobie pluć w twarz i dzieci germanić. Partia rządząca jeszcze Polską gra z Polakami w ciuciu dziadka, funkcjonując jako grupa rekonstrukcyjna, dla której ważniejsze są ekshumacje ofiar sprzed osiemdziesięciu lat niż byt współcześnie żyjących ludzi.
Ludzie jakoś sobie poradzą, prochy poległych nie. Każdemu należy się godny pochówek, oczywiście z wyjątkiem nie Polaków, dostających się do nas nielegalnie z Białorusi. Ale czy jest to powód do odrywania od ciężkiej pracy umysłowej prezydenta i premiera, tudzież Kompanii Honorowej Wojska Polskiego, którzy muszą o świcie znów walczyć na Westerplatte? Być może takie działania zdarzają się też w innych krajach, ale jakoś nasze media nie podają, żeby we Francji, Grecji, Szwecji czy Anglii wykopywano żołnierzy poległych w czasie wojny i grzebano ich powtórnie przy kamerach ogólnopaństwowych, narodowych, telewizji w obecności najwyższych władz. Może to jest ta obcość kulturowa, która na Zachodzie poraziła Jarosława Kaczyńskiego? Ale trzeba też pamiętać o tym, że normalna cywilizacja, nie zapominając o szacunku dla przodków i ich historii, wie także i to, że maszerowanie naprzód z głową obróconą do tyłu musi się skończyć tym, że maszerujący wyrżnął o którąś latarnię. Polski patriotyzm rekonstrukcyjny nie pozwoliłby na to, żeby premierem naszego kraju był Hindus, choćby żył nad Wisłą od paru pokoleń i był bogatszy od prezesa Orlenu. Może szkoda, że nie mieliśmy kolonii, bo wówczas obecność w Polsce ludzi o odmiennej karnacji, religii i akcencie nie byłaby dla nas takim szokiem. Owszem, mieliśmy nawet ciemnoskórych posłów w polskim Sejmie i ciemnoskórych zawodników w reprezentacji narodowej, a przedstawiciel narodu tatarskiego jest jednym z filarów, no, filarków PiSu, ale ich kariera nie miała dalszego ciągu, napotykając na barierę patriotyzmu. Do robiących w Polsce karierę słów, które zyskują nowe, nieoczekiwane zgoła znaczenia, doszło ostatnio określenie dożylnie, w znaczeniu dogłębnie, całkowicie, czy też po prostu bardzo. Przy fatalnym stanie Narodowej Służby Zdrowia nie można się dziwić, że słowo to z żyłami i zastrzykami nie ma nic wspólnego. Stąd też i u dziennikarzy, i u polityków różnych opcji wciąż słyszymy o dożylnej głupocie, dożylnej ignorancji, dożylnej nieuczciwości. O tyle to interesujące, że żyła raczej kojarzy nam się lepiej niż ta część ciała, do której stosuje się określenie domięśniowe. Oczywiście w dziedzinie zastrzyków, a nie na przykład narciarstwa. Tam żyła kojarzy się najlepiej. Istnieje też patriotyzm dożylny, manifestujący się nie miłością do swoich, tylko nienawiścią do obcych. Przy czym kim są obcy, decydują Jarosław Kaczyński i Robert Bąkiewicz. Jak to wygląda w praktyce, przekonamy się jutro na ulicach Warszawy.
Warto przy okazji przypomnieć słowa Michaiła Sałtykowa-Szczedrina. Im więcej mówią o patriotyzmie, tym więcej będą kraść. Wiem, że cytowanie rosyjskiego satyryka Szczedrina, który zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, to działanie dożylnie proputinowskie. Kłopot w tym, że skutki takiej dożylnej głupoty będziemy odczuwali domięśniowo jeszcze przez długi czas, nawet po wyborach. A do nich musimy jakoś przetrwać, pocieszając się tym, że według dożylnej definicji alkoholizmu według Kaczyńskiego mężczyzna wpada w ciąg po dwudziestu latach dawania sobie w szyję. Jeśli bym nawet już dziś zaczął, to nie zdążę. Inna rzecz, że kobieta może według znawcy tematyki rodzinnej dawać sobie w szyję tylko dwa lata przed wpadnięciem w nałóg. No, a jeśli według przestrogi prezesa PiSu, który na płciach zna się jak mało kto, grozi mi to, że właśnie dziś po siedemnastej z mężczyzny zmieni się w kobietę i to co gorsza w ZOSie? Jeśli o to chodzi, prezes martwi się na próżno. Ani w ZOSie, ani w Telimenę my, stare pryki, się nie zmienimy. Wiem, że najbliżej nam do zmiany w księdza Robaka, którego zresztą najłatwiej jest zalewać, no ale on koniec końców zmienia się w Soplicę. A Soplica przez wiele lat należała do firmy Russian Standard Group. Teraz już należy do firmy Maspex z Wadowic. No a co pochodzi z Wadowic, musi być dobre. O czym zaświadczy każdy producent kremówek i kardynał Dziwisz. Dożylnie.